Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. To już drugi vlog z Meksyku i powiem Wam, że byłam pewna, że do tego dnia, w którym jestem właśnie dzisiaj, nagram z przynajmniej 3-4 vlogi, natomiast tak mnie... Charlie śpi, dlatego muszę troszeczkę tak szeptać, bo ona już powoli się zaczyna przebudzać, a Luka jest na siłowni, także jeszcze chwilę chcę mieć dla siebie. Powiem Wam, że tak mnie wycięło na 2 dni. Nagrywałam dla Was pierwszego dnia vlog i mówiłam, ale się super czuję, mam okres, tralalala. No nie, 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 to tak nie wyglądało, tak mnie napierniczał brzuch, czułam się po prostu tragicznie, Luka musiał się zajmować niunią, ja głównie leżałam w łóżku. Charlie wstała. Cześć! Jak się spało? Za głośno mamusia mówiła? Tak? Co ty tak od razu na równe nogi wstajesz? O, jaki śpio. I dopiero jest dzień, kiedy naprawdę wstałam rano i mówię, oho, czuję się dobrze, także no niestety 2 dni troszeczkę mi tak się zmyły. Za dużo nie porobiliśmy fajnych rzeczy, jestem spragniona słońca, opalania się, także jeszcze dzisiaj zostajemy w hotelu i będziemy się opalać, natomiast jutro już zaczynamy robić coś fajnego poza hotelem. Chciałam dzisiaj jechać do zoo, natomiast jeszcze to nie jest, wiecie, to samo poczucie, które jakby zaliczę się do tego, żeby chodzić cały dzień po zoo, dlatego zostajemy w hotelu. No i co, nie przedłużając, zapraszam na drugiego vloga z Meksyku. Mexico City! Woo! <laughs> O, jaka piękna! Kto tak się tutaj popisuje? O ja! <laughs>
We were undiscovered, didn't care for one another, you and I.
Słuchajcie, jest mała zmiana planów, jednak stwierdziliśmy, że nie chce nam się iść na plażę i w końcu chcemy coś zobaczyć, co tutaj się znajduje w okolicy. Także jedziemy na Piątą Aleję. Nagrałam się mojej koleżance Glorce, którą możecie znać z Instagrama, ponieważ ona tutaj ostatnio była i mówię: Glorka, gdzie my tutaj możemy iść? A ona mówi, no jak jesteście w Playa del Carmen, to na pewno musicie zobaczyć sobie Piątą Aleję, bo tam jest taki po prostu deptak i dużo się tam dzieje. Także jedziemy tam, stamtąd można popłynąć promem na jakąś wyspę, no jest wiele opcji. Póki co stwierdziliśmy, że jedziemy tam i zobaczymy, co będziemy dzisiaj robić. Jakoś tak, wiecie, bardziej nam się to podoba niż siedzenie na plaży. Ja bardzo byłam spragniona tej plaży, natomiast mamy jeszcze tyle dni, prawda?
No nie mówisz?
Że się... Tak, a do kogo?
A ja nie jestem spragniony pracy, nie, nie.
Nie jesteś spragniony? No ale ty też, przepraszam, ty też się trochę wyleżałeś, a ja przez to, że się źle czułam.
Co?
Nie? Nie?
Co? Poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 co ty teraz powiedziałeś? Ja się wyleżałem?
Nie?
Ani jednego dnia nie leżałem. Ani jednego.
Po trochę leżałeś.
No po trochę, jak tam gdzieś, wiesz, przypadkiem.
Dobra, no, jedziemy.
Zamawiamy taksówkę i jedziemy. Właśnie zapłaciliśmy panu taksówkarzowi, który przywiózł nas.
Ale w pesos zapłaciłem jednak.
Tam stoi policja i jest sporo tej policji. Ja tutaj już wielokrotnie mówiłam, że trochę się boję tak w Meksyku chodzić, bo jednak jest to miejsce, gdzie różne rzeczy się zdarzają, prawda, Luka?
Ale to wiesz, to tak można powiedzieć, dwa przykłady.
Ale w sumie zobacz, że ja z moją koleżanką ile świata zwiedziłam, na Kubie byłam, gdzie też porywają i jakoś żyjemy, trzeba uważać.
Tak, a ja, posłuchaj. Ja uważam, że wiesz, dwa przykłady były ostatnio bardzo niefortunne i w ogóle, no ale to nie można zamykać się na świat, tym bardziej, że 2 miesiące temu w Dominikanie siedzieliśmy, piliśmy alkohol na totalnym zadupiu i tam nie było w ogóle takiego europejskości jakby, nie?
Tak.
Tylko byliśmy u lokalsów totalnie.
Może część z Was nie wie, ale chyba z 3 tygodnie temu dwóch Polaków porwano i niestety, ale no, wykorzystali ich do... Jezu, mi jest aż słabo mówić o takich rzeczach, ale po prostu porwali ich na narządy i tutaj rzeczy takie się dzieją i to jest naprawdę okropne i trzeba uważać. Pan nam powiedział, że tam w prawo mamy wejść. Więc trzeba uważać, ale też uważam, że nie, wiecie, nie można się zamknąć i nie podróżować, nie zwiedzać. Trzeba być po prostu bardzo ostrożnym, uważnym. Pamiętajcie, że jak tutaj będziecie, to po prostu trzeba być uważnym, nie chodzić samemu, tylko zawsze grupką. Na przykład my jesteśmy grupką, rodzinką, prawda? Zastanawiałam się, gdzie weszliśmy, ale już widzę po iSpocie, że jesteśmy w centrum handlowym. <laughs> Widzicie, nawet tutaj mnie drogi prowadzą do centrum handlowego. Ja ogólnie jestem bardzo głodna, więc fajnie byłoby, gdybyśmy gdzieś poszli coś zjeść. Co ty na to?
Tak, ja też. Znaczy ja nie jestem głodny, ale...
Spójrzcie, jak fajnie to wygląda. Weszliśmy już bardziej z centrum handlowego na deptak i tutaj na przykład, zobaczcie, od razu można sobie test zrobić na COVID. A my idziemy do meksykańskiej restauracji. Restauracja nazywa się Mexico Loco. Spójrzcie, bardzo przyjemna, taka typowo w meksykańskim klimacie. Zamówiliśmy mojito, stwierdziliśmy, że skoro jesteśmy w Meksyku, to musimy spróbować takiego naprawdę meksykańskiego dobrego mojito, a pan powiedział, że takie tutaj mają. I powiedz, jak ty ładnie zamówiłeś dla Niuni.
Co?
Para inio, coś...
Paraninia.
Jak? Powiedz...
Paraninia, quesadilla con queso i jamón. No, że quesadillkę jest tylko z szynką i z serkiem.
Quesadillę będziesz jadła. Bardzo ładnie mówi po hiszpańsku.
Dziękuję bardzo. Staram się.
Także, a jeszcze nachosy zamówiliśmy, także taki typowo meksykański posiłek. Nudzi ci się? Co robimy? Idziemy pobiegać? Ja wiem, co tato zrobi. Na huśtawkę cię zabierze tutaj. Pachnie mocno. Pan dowiedział się, że jesteśmy Polakami, więc nie wiem, czy nie przegiął trochę. Zdrowie.
Dobre, bardzo dobre.
Ja bym jeszcze więcej cukru chciała. Wiecie, co jest śmieszne? Że wszystkie nachosy, które są w Polsce, to są chyba takie polskie, europejskie, bo nachosy w Meksyku są takie nijakie, mdłe. Dopiero musicie sobie tutaj jakiś dodatek wziąć do nich. O, ostre.
Wiedziałem, <laughs> czekałem.
<laughs> Zamówiliśmy nachosy i ja myślałam, że to te są, słuchajcie, z tymi sosami, a to jest taki starter, który dostajecie od restauracji, a to są nasze nachosy z serem, z, nie wiem, co tutaj jeszcze jest, ale wyglądają naprawdę dobrze. Do tego mamy guacamole.
Po tym wyjeździe uważam, że Szarlotki ulubionym jedzeniem jest meksykańskie jedzenie. Wszystko, co jest takie typowe meksykańskie, jej smakuje, prawda?
No jak jem.
Guacamole, quesadilla, zobaczcie. Wszystko jest super.
Szyneczka w środku, tak? Z tortilką.
No pokaż, jak ładnie jesz. Pięknie, pięknie, o jak dobre.
Brawo! Jaki ty jesteś dużym dzidziusiem już.
Ostre, bardzo.
Ostre? Całe masz kąciki.
Idealna ostrość, taka do zjedzenia, ale na początku zamówiłem inne i pan powiedział, że nie zamawiaj tego i wziąłem.
Tutaj chyba ogólnie bardzo ostre jedzenie oni lubią, wiesz? I mają naprawdę bardzo ostre, więc trzeba brać mniej ostre.
Pan powiedział, żebym wziął lżejsze, a te są mega i tak, to dobrze, że nie wziąłem, nie zjadłem.
<laughs> My właśnie zjedliśmy, a Niunia nasza poszła spać. W tej knajpce, w której siedzimy i pijemy mojito, pan robi zdjęcia dla knajpki i Luka powiedział, że my chcemy takie zdjęcie.
Sí? Robert Lewandowski?
Dobra, odłożę aparat. Okej.
Yeah.
<laughs> 1 minute.
El bebé, no, ¿cuánto tiempo tiene?
No, no, no. She sleep.
Yeah, but how long?
Ah, 11 months.
11 meses.
11 meses.
Meses, meses, meses.
11 meses.
Mhm. Sí.
Okay. We are ready.
Take your time, don't worry. Okay. Big smile.
<laughs>
Dawaj, dawaj.
Like a one, two, three.
Luka, czekaj.
Wait, yeah. One more.
Okay. No, no, no.
Like that one.
Like this.
Okay. Una, dos, tres.
Czekaj. <laughs>
Eso. Ahora espera.
Gracias. Sí, sí.
Miramos una con esta.
Sí, sí.
Wychodzimy już z restauracji i pan nam właśnie przyniósł tequilę z naszym zdjęciem, rozumiecie to? <laughs> Tutaj mamy zdjęcie, no już zdjęcia nie potrzebujemy, ale tequilę bierzemy, co?
Tak, tak, zdecydowanie.
Mega, kosztuje to $20, więc nie mało, no ale dobra, mamy tequilę z Meksyku z naszym zdjęciem.
Gracias. Gracias.
Thank you, bye bye. <laughs> Za całą taką ucztę, którą przed chwilą tutaj mieliśmy, zapłaciliśmy około $100, 90 parę, tak?
Tak, 94 dokładnie, no.
Mieliśmy nachosy, kurczaki, drinki, więc czy to jest dużo? Jeszcze nie wiemy, bo nie mamy porównania, prawda?
Tak, ale wzięliśmy dużo, bo wzięliśmy 4 potrawy takie z tej karty obiadowej, tak jakby, nie?
Tak. Widzieliście, cały stół był zasypany, do tego mieliśmy drinki, także jest okej, patrząc na to, że kilkadziesiąt kilometrów stąd jest Tulum, podobno tam są kwoty abstrakcyjne, także Damy wam znać, jak będą wyglądały ceny w innych knajpkach, bo sama jestem tego ciekawa.
Tak, więc to jest spoko. No, tam zapłacimy dużo więcej. <laughs> Dokładnie.
Zobacz, jak tam jest pięknie. Tam jest w ogóle plaża, czy to jest samo takie zejście do wody?
Jest plaża, jest woda.
Idziemy, pokażemy wam, mega to wygląda. Nie wiem za bardzo, o co tutaj chodzi, natomiast na tym długim słupie, zobaczcie na górze, siedzi czwórka panów i śpiewają, grają na... Nawet nie wiem na czym, bo nie widzę stąd, natomiast nie wiem, o co chodzi, jak oni w ogóle tam weszli, że się nie bali, że spadną? Zobaczcie, siedzą i sobie grają. Dron tam też lata jakiś u góry.
No niesamowite.
Zaskoczysz mnie i powiesz, o co tutaj chodzi?
No niesamowite, już ci mówię, to jest tak, to są magicy meksykańscy, którzy w tym momencie jak grają, wywołują mniejsze fale po to, żeby później płody no na polach były świetne.
Płody? <laughs> Nie słuchajcie go, słuchajcie, nie, nie, nie.
Tak szczerze, to są podobni do takich ludowych, nie? W sensie naszych polskich rodowych.
Tak, może to jest jakaś, nie wiem...
Może to Polacy w ogóle. Dzień dobry!
<laughs> Pan tłumaczy Luce, o co tutaj chodzi, natomiast nie wiem, czy Luki hiszpański jest na tyle rozbudowany.
Nie, znaczy, tylko zrozumiałem, jak tam wchodzą i co robią, ale to logiczne jest, no, że wchodzą, ale że to się nazywa jakoś tam ambolada czy coś w tym stylu i
I co, no tak. Czyli pewnie jakieś ich święto, bo zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest osób, tubylców dzisiaj kąpiących się.
na pewno użył tego słowa, że nogami, nie? Ale stopami,
Że co, że wchodzą samymi nogami?
stopami.
Jestem już pewna, że dzisiaj jest jakieś święto, bo jest naprawdę pełno osób tutaj. Mam wrażenie, że oni chcą mi wyrwać ten aparat.
Nie, przestań.
<laughs> Troszkę jestem zeschizowana, ale dobrze. O Boże, co oni robią?
A widzisz, coś takiego, dobra, za same stopy, mówiłem.
O Boże! Ja pierdzielę!
Trochę zrozumiałem jednak, pokaż, pokaż, pokaż.
Oni, kurde, czekaj, bo mi majtki widać, podlatuje mi sukienka.
A widzisz, dobra, trochę zrozumiałem, że są na samych stopach, widzisz?
Zobaczcie, oni są spuszczeni za same stopy. O matko.
Znaczy podpięci są do pasa, wiadomo, ale chodzi o...
Dzisiaj jest niedziela, więc na bank jest jakieś święto i wiesz?
A, dobra. Zajebiście, <laughs> czekaj, idę dalej.
Nie zwymiotują tak?
Wiesz co, bo ja jak siedzieli tak, to nagrałem chłopakom, że my na imprezie i teraz nagram, my wiesz, my później.
<laughs> Mega. A tam, zobaczcie, po lewej mojej stronie jest pełno panów, którzy się jakoś tak cieszą za bardzo na nasz widok.
Panowie, nie po pikułach o 7 rano.
A od razu w mojej głowie jest: matko, czy oni chcą nas porwać? Jezu, co oni chcą zrobić? Ale chyba nic nie zrobią, jak tutaj jest tyle ludzi, nie? <laughs> Tyle naszych znajomych teraz tutaj jest w Meksyku. Tyle osób tutaj przyjeżdża, że nie przesadzajmy. Po prostu muszę, wiecie, przestać się bać, ale to jest niesamowite.
Co, Cika?
Nic, mówię, że się cały czas boję, że coś mi ktoś coś zrobi.
Nie bójmy się, nie, w ogóle, ja się w ogóle nie boję i to nie to, że jestem odważny, tylko w ogóle ja nie rozkminiam czegoś takiego.
Nie no tak, wiem.
Nie ma co, przestań. Ale zajebiście bym tak polatał też. To jest tardy.
Jesteśmy z powrotem w tym centrum handlowym, od którego zaczęliśmy i jesteśmy teraz w Starbucksie. Bierzemy sobie jakąś kawkę, musimy usiąść i pozałatwiać kilka spraw takich firmowych. Wiem, że dużo osób zbiera kubki ze Starbucksa z różnych miejsc na świecie i zobaczcie, tutaj są takie Cancun, Playa del Carmen, ale one jakoś nie są zbyt urodziwe. Ile w końcu wyszło za kawę?
$7 za takiego i za pączuszka, no.
7 dolarów za kawę i donata. To niedużo. W porównaniu do Stanów, które są blisko tutaj, to...
Niedużo. Znaczy ja nie wiem, no ty mi możesz powiedzieć, to w Polsce by kosztowało drożej. Tak mi się... No, albo około coś takiego, coś tak, podobnie, no.
Drożej? Nie, coś podobnie.
You got me high, but I'm sober. You make me lonely when I'm by myself.
Kochanie, dlaczego ja mam tutaj Luka? <laughs>
No właśnie, nie wiem, właśnie zamawiałem i pan mnie spytał, jak mam na imię. Powiedziałem, że Luka.
No to wiadomo, mogłeś powiedzieć, że Angelika, że dla mnie.
Nie, nie, ale... Tak, ale to... No tak, <laughs> ja wiem, ale chodzi o to, że ja też sobie zamawiałem kawę miętową i jej nie dostałem, a Angelika dostała kawę z moim napisem, ale ja mam wodę, więc już mi się nie chce drugi raz zamawiać.
I nie dostał.
Albo to on nie zrozumiał, albo mój angielski jednak jest...
Ale sprawdziłeś na Paragonie, czy nabił w ogóle?
Nie, nie nabił, nie nabił.
A, czyli coś źle zrozumiał.
Bo ja powiedziałem, że chcę miętową, ale jednak powiedziałem, ja później powiedziałem i do tego normalną.
No. Czyli może zrozumiał, że jednak normalną.
A on, że zamiennik.
Mhm.
No, ja nie jestem już orłem angielskiego, więc może tak.
Ona ma tak czarne stopy już. Nie, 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 to jest bułeczka z wcześniej. Ty już ją wyrzuciłaś, wiesz? Tutaj ją damy. Nie, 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 nie. Chodzi, jest z podłogi. Słuchajcie, nie da się już jej upilnować. Ja mówię do Luki, totalnie nie puszczajmy ją już na ziemię. Ona jest cała czarna. Wszystkie ubrania są brudne codziennie. Ale to się nie da. Co nie?
Znaczy ja w ogóle nie chcę, żeby się dawało, bo ona na rękach płacze. Po co ma w wózku gdzieś płakać?
No ale wiesz, jest cała czarna, brudna.
Bo ona nie chce, zobacz, ona nie płacze, bo chce, nie wiem, do mamy, bo coś chce, tylko ona chce sobie latać. I super, chce być wolna, prawda? Chce być wolna.
Boże, co tu jest? Mój... Weź tego. <laughs> Weź to.
Chce być wolna, jak tatuś.
Brudas mały.
Wyrzucamy.
I should be free, but I'm hoping.
Takie coś wziąłem. To jest kurczę za małe, ale fajne.
No. Bardzo ładne.
Takie zwykłe.
Taki wafelkowy materiał ma.
No właśnie super, no, no, no. Tu mamy białe shorty.
Co jeszcze? Różowa koszulka.
Różowa koszulka do tego i jeszcze sprawdzimy.
Fajne.
Zobacz.
Dobrze. Sprezentuję ci to, jako że nagrywam dzisiaj vloga.
Yeah!
Let's go!
Wrzucisz sobie w koszty?
Wrzucę sobie w koszty.
Dobra, okej, dziękuję bardzo.
To, co muszę wam powiedzieć, że tutaj w sklepach są w ogóle inne kolekcje, zupełnie inne rzeczy, ciekawsze niż
A skąd wiesz? Kiedy byłaś w Bershce ostatnio w Polsce?
przed wyjazdem.
Prawda? Ja nie byłem z 2 lata, może 3.
Tak, sprawdzałam na stronie internet, nie, ja nie byłam stacjonarnie, ale sprawdzałam, wiesz, internetowo i zawsze tak jest, tak samo w Stanach. Są w ogóle takie ciekawsze, bardziej wakacyjne modele. Fajne, tylko byś sobie wziął tą Elkę, no.
Leszkę? Tak?
Już nawet nie musisz mierzyć. Na manekinie Luka znalazł Elkę i była fajniejsza.
Dobra. Weź właśnie.
A zaraz idziemy do Zary.
Na gości.
Ja już, słuchajcie, ja przed wyjazdem tutaj zrobiłam sobie również zakupy z Zary i pozamawiałam sobie do domu.
Żartowałem.
I mniej więcej mam naprawdę, wiecie, tak pogląd na całą kolekcję. Przetrzepałam całą tą stronę i zupełnie inne rzeczy tutaj są, także zaraz i ja się zapuszczę na zakupy.
To jest taka, powiedzmy, dla mnie, dla osoby, która nigdy nie paliła, to jest taka przenośna shisha. Takie odczucie, nie? To nie jest papieros, to jest taka shisha miętowa.
To jest w ogóle miętowo-jabłkowe.
Tak. Nie, to jest miętowo.
A to na pewno nie jest jakaś marihuana, bo wszyscy na mnie patrzą.
Nie. Sama mięta.
Na pewno?
Sama mięta to jest. I nie, nie ma marihuany. Nie ma marihuany, nie ma. Dobra, może za dużo też nie pal naraz, bo to wiesz, sziszę tak samo.
Fajne, jak shisha. <laughs> Ale na ile to starcza?
No pewnie niedługo.
Bo to w ogóle się nie włącza, tylko zaczyna się ciągnąć.
Tak, pewnie niedługo.
Ile to kosztowało?
200 pesos. To jest około, chyba z taką licząc jak się nie znam, z 15 dolarów. Nie, mniej, co ty?
Naprawdę, identycznie jak shisha.
10. No.
Super, to jest taka przenośna shisha. Trzymaj.
Coś, nie?
No. <laughs>
Chciałem nagrać i chciałem duży dym i za dużo wziąłem.
Jak tylko weszliśmy do tego centrum handlowego, to od razu zobaczyłam właśnie tę sukienkę przez witrynę i ona bardzo mi się spodobała. Ma tutaj takie wiązania na ramionach. Biała, długa. Chyba ją sobie wezmę, ale mam jeszcze tutaj w kolorze czerwonym. Thank you. Powiem wam tak, wszystkie rzeczy, które wzięłam do przymierzenia, były przepiękne, natomiast na mnie wyglądały tragicznie. Także wychodzę z zakupów, z Zary, pewnie ku zdziwieniu Luki bez niczego. O, ale gorąco. Wyglądałam w tych wszystkich rzeczach jak mały pulpecik. Matko Boska! Charlie, jak ty wyglądasz? Charlie, pokaż nogi.
<laughs> Mexico! Viva Mexico!
Cała czarna jesteś. Żabko.
Bawię się! Mama przyszła. O, jednak nie chce. Ona się chce bawić tutaj, zobaczcie. Już mówiłem to na swoim vlogu, to jest najszczęśliwsze dziecko na świecie tutaj. Mama przyszła. Co kupiłaś? <laughs> A właśnie, co kupiłaś? Nic? Dlaczego?
Wyglądam jak mały No co, żabciu?
Chce spać ona już, wiesz?
Wyglądam jak mały pulpecik w tych rzeczach.
Dlaczego? Czy to jest na meksykańską rozmiarówkę po prostu? <laughs> Na meksykańskie kobiety?
Nie wiem, ale wyglądałam w tym źle. Nie? Sama? Już czyściutka. Dobrze, taka już czysta, co? W łóżku.
W końcu, no.
W końcu. Ja jestem trochę zmęczona, też bym się poszła zdrzemnąć.
Czas. Znaczy ja niby też, ale to jest niebezpieczne, bo ja nie chcę zatracić naszego trybu, nie?
Wiem.
Że 21 max 22 idziemy spać. Więc ja raczej lepiej, ja tak wolę, więc lepiej chyba wytrzymać.
I wstajemy 7 rano.
Bo wiesz, jak to jest.
Ale powiem ci, to gorąco tak uderza, że jesteś nagle padniętym.
Tak, no cały dzień, no tak. Co, myszko?
Ty pójdziesz spać, co?
Tak, na pewno.
Mleczko się robi, tak? Fajnie było na zakupach? Taka grzeczna jesteś. Daj, ja umyję ząbki. Ja, o, dobra.
Nie chcę, mama.
Szarujemy, nie, nie.
Nie chcę, nie chcę.
Brudas jesteś.
I'd still be feeling same as the beginning. Waste of time, waste of time. Somehow you intruded, lost in your illusions. I was fine.
Powiedz, pokaż swoją prawdziwą twarz. Jak się wydurniasz, no.
Już nie, już nie. Zamówiliśmy sobie kawkę. Byliśmy przed chwilą na jedzeniu.
Jaka zmiana. Przed chwilą byście pomyśleli, że Angelika nie jest w pełni, wiecie, niepełnosprytna.
Prawda?
O, wracamy, wracamy. <laughs> Zobaczcie.
Nie mogę się tak pokazywać, bo my siebie rozumiemy, a nieraz jak tak żartowaliśmy, to ludzie niektórzy nie rozumieją.
Że pod wpływem jesteś, nie? Pomyślą.
Tak, a my tak na trzeźwo.
Ja bym pomyślał, że jest pod wpływem wielu czynników, wielu tabletek psychotropowych.
Pamiętasz, jak babcia kiedyś powiedziała twoja, że się chyba naćpaliśmy, bo tak się śmialiśmy, a byłam w ciąży.
Tak, był taki moment kiedyś, że na koniec filmu zaczęliśmy się śmiać. O. Obserwujcie, obserwujcie, bo rzadko widzicie taką Angelikę. Ja widzę bardzo często, no, no, no.
Dość. No weź mnie, nie przybliżaj.
Co robisz?
Uno coffee? <laughs> Jakaś mi głupawka, wiesz, nie możesz mnie nagrywać, bo sobie ludzie...
Mogę właśnie, to jesteś prawdziwa ty. Patrz. Jesteś sobą. Po co mówić? Natomiast teraz będziemy pić kawę. W hotelu jest super, piękna, piękna pogoda. I zamiast tego możesz powiedzieć, o właśnie, no spróbuj cukru prosto z... O właśnie. To jest prawdziwa Real Angela.
Przestań.
Przedstawiam wam. Real Angela.
Los compromitos.
Los Compromitos.
Nie lubisz kawy, nie? Nie wiem, po co zamówiłaś. <laughs> Co za mina!
Mocna, ta mi bardziej smakuje.
Mocna?
Spróbuję twojej, dobra?
Dobra.
A co to jest za kawa?
Spróbuj nawet.
Co to znaczy Irish?
Spróbuj nawet i najpierw...
Wkładką?
Nie? Sobie śpi. Widać chyba tego nie ostrzy. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Daj mi spokój. Daj mi spokój. No weź! Zjadło tu. Dość. Ała, bo mnie tak bardzo łydka boli. Ała, Łukasz. Dzień dobry. Już, o Jezu, co to za przerażenie w oczach. Cześć. Jak się myszeczko spało?
You got me high, but I'm sober. You make me lonely when I'm by myself.
Daj mi telefon, no. Co to są za żarty?
<laughs> Szczkawkę dostała.
Głupawka.
Nie wiem, gdzie jest.
Daj mi telefon.
Nie mam go, ale Luka, przez to, że zaczynam...
Masz. Przecież widzę po twoim głupkowatym śmiechu.
Nie. <laughs>
<laughs> Czkawkę masz. Kłamliwą czkawkę masz.
Przez to...
Czławka kłamcy.
<laughs> Jezu. Przez to, że się śmieję, to myślisz, że mam twój telefon.
Angelika, daj mi mój telefon, proszę cię.
Nie mam, serio.
Daj mi. Dámelo! Dámelo, cabron!
Tatuś krzyczy, widzisz, na mamę.
Nie no mogę.
Nie mam, serio ci mówię. Ale Luka, spójrz na mnie.
Myszko, ale proszę cię. Po co to robić rodzinie swojej?
<laughs> Oj, przepraszam. No nie mam.
Przecież ja nawet wiem, gdzie on jest. Tam pewnie gdzieś.
Gdzie? No to idź, szukaj, jak wiesz.
O Jezu. Daj mi, czy było mój telefon, Boże.
Nie mam, naprawdę, możesz mi oddać?
O Madonna! Ty tyle nagrywasz tego, że widzów albo to znudzi, albo przewinął. Już powinien być koniec pranku.
Daj.
<laughs> Daj mi telefon.
Nie mam.
O Jezu.
Ty jesteś uzależniony, Luka, to naprawdę nie jest dobre.
Oglądałem vloga Juriego, bardzo bym chciał zobaczyć go do końca. Zjem tego brzucha, zjem tego brzucha, zjem tego brzucha, zjem tego brzucha.
To jest niesamowite. Ona po prostu sama już potrafi wejść do wózka, usiąść w nim, a nie potrafi jeszcze chodzić sama.
Siadaj, siadaj. Siadaj, o, pięknie. Brawo.
Brawo! To trzeba asekurować, żeby nie spadła, wiecie, wchodząc. I co, wiesz, gdzie jest ten telefon?
Nie wiem.
Ja też nie. <gasps> Patrz. Bierz ją stamtąd, bo ona poleci, to jest sekunda.
Bo nawet nie muszę oglądać tego vloga, już wszystko wiem.
Proszę. <laughs> Coś się nie trzyma. Czekaj, o. <laughs> Śmieszne?
Mhm.
Bardzo śmieszne. <laughs>